Jesteśmy na terenie firmy EuroTech Agro. Z nami jest właściciel firmy, pan Łukasz Kosiór. Firma ma już wieloletnią tradycję w sprzedaży maszyn, jednak dopiero od niedawna, bo od jesieni zajmuje się sprzedażą maszyn nowych. Co skłoniło pana do podjęcia decyzji o sprzedawaniu nowych maszyn?
Na rynku maszyn rolniczych jesteśmy od niemal dziesięciu lat. Początkowo zajmowaliśmy się do zeszłego roku tylko i wyłącznie maszynami używanymi. Dzięki temu potrafiliśmy zdobyć duże doświadczenie w obsłudze klientów pod względem dostarczenia maszyn, serwisu, jak i pomocy technicznej. Rozwój firmy przyczynił się do wybudowania nowego oddziału, na którym właśnie jesteśmy. Oddział ten ma dużo większe możliwości przestrzenne, co doprowadziło do również wprowadzenia gamy nowych maszyn rolniczych, jakich, jakimi są to ciągniki marki Deutz-Fahr.
Skąd decyzja o sprzedawaniu właśnie produktów tych dwóch marek? Mam na myśli właśnie Deutz-Fahra i Kuhna.
Firma, firma Deutz-Fahr posiada wieloletnią tradycję w produkcie ciągników w szerokim zakresie mocy od trzydziestu pięciu do trzystu czterdziestu, dzięki czemu jesteśmy w stanie sprostać praktycznie każdemu klientowi w naszym, w naszym regionie. Decydując, decydując się na sprzedaż ciągników marki Deutz-Fahr w okolicy, kierowaliśmy się przede wszystkim wielo, wieloletnim, wieloletnią dobrą renomą marki oraz w ostatnich latach luką tak naprawdę, którą, którą tutaj tworzył Deutz-Fahr, brakowało, brakowało tej marki. Producent ma tak szeroką gamę modelową, że stwierdziliśmy, że będzie to najlepszy produkt i faktycznie była to dobra decyzja. Zainteresowanie klientów jest bardzo duże. Ponadto, mimo tego, że jesteśmy dopiero od kilku miesięcy dealerem Deutz-Fahra, mamy już kilka sprzedaży. Klienci są bardzo zadowoleni, prowadzimy wiele rozmów na temat kolejnych.
Ciągniki w, jakich, w jakim segmencie mocy na tych terenach, jesteśmy w Nakle nad Notecią, sprzedają się najlepiej?
W naszych okolicach największym, największą popularnością cieszą się traktory w przedziale mocowym od stu do, do, do dwustu, dwustu pięćdziesięciu koni. Takie też traktory sprzedajemy, są to przeważnie modele, topowy model pięćdziesiąt jeden dziesięć, który ma sto trzynaście koni, jak i ciągniki o mocy sto, stu sześćdziesięciu pięciu koni, czyli sześćset sześćdziesiąt pięć, jak również dość sporo zainteresowania jest na ciągniki o mocy dwustu koni.
Wróćmy jeszcze na chwilę do marki Kuhn. Tutaj poruszyliśmy ten temat. Skąd właśnie decyzja o sprzedaży maszyn towarzyszących francuskiego producenta?
Decyzja o sprzedaży marki maszyn towarzyszących Kuhn była spowodowana bardzo dobrą renomą wśród użytkowników. Pracuje tych maszyn w okolicy naprawdę bardzo dużo. Poza tym Kuhn jest nam w stanie uzupełnić pełną paletę od maszyn zielonkowych po maszyny uprawowe, siewniki. Jedną marką jesteśmy w stanie zaspokoić potrzeby każdego rolnika.
Oprócz Kuhna i Deutz-Fahra mamy tutaj też inne maszyny. To są maszyny jakich marek?
Ponadto zajmujemy się sprzedażem również maszyn dodatkowych, są to między innymi ładowarki teleskopowe marki Caterpillar, przegubowe Schaffer, wozy asenizacyjne i rozrzutniki obornika marki Pichon.
O, firma co prawda działa od niedawna, ale jak ocenia pan sprzedaż ciągników czy, czy maszyn? Czy ona zmieniła się z powodu pandemii koronawirusa? Jak pan to ocenia?
Uważam, że w naszym przypadku, jeśli chodzi o sprzedaż maszyn, pandemia wirusa nie miała większego znaczenia. Tutaj tak naprawdę największym znaczeniem w tym roku decydująco była pogoda. Początek roku zapowiadał się kolejnym rokiem suszy. Na szczęście w ostatnich tygodniach sytuacja się zmieniła. Od początku maja mamy dość wysokie opady deszczu, co tak naprawdę z-, zaprocentowało na bardzo duże zainteresowanie maszynami rolniczymi i w ostatnich tygodniach dużą ilością zamówień.
Firma prowadzi również działalność usługową. Tutaj taką dosyć rzadko spotkaną maszyną jest kombajn do groszku. Co to jest za maszyna?
Tak jest. Od kilku sezonów prowadzimy również usługi w zakresie zbioru zielonego groszku. Na tę chwilę naszym nowym nabytkiem jest kombajn Pluger, którym od tego roku będziemy głównie świadczyć zbiór zielonego groszku.
Życzymy powodzenia w dalszej działalności i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.